Witamy Was bardzo serdecznie, to jest kolejny z serii, czyli siedemnasty odcinek informacyjnego Seven Daysa! Jest dokładnie pierwszego lipca we Wrocławiu, najcieplej w Polsce. W końcu jesteśmy w czymś najlepsi. Zapraszamy na odcinek.
Zaczynamy!
I niestety znowu musimy poruszyć pewną kwestię związaną delikatnie z piłką nożną. Mario Balotelli, czyli człowiek z majonezem na głowie, dostał niewiarygodny prezent od swojego rodaka z Włoch. Rodak o imieniu Dario Gambarina postanowił przed meczem Azzurri z Anglią podarować Mario Balotelliemu coś niezwykłego. Postanowił, że kosiareczką normalnie wykopie? Czy jak, co zrobi?
Kosiareczką?
Wytnie. Wytnie, wytnie, wykosi, wykosi w polu pszenicy portret Mario. Wyszło mu to chyba dobrze z tego, co widzieliśmy, nie?
Zajebiście mówisz. Zajebiście.
Tak jest! Dzisiaj będziemy się bardzo sprężali, bo jak widzicie po mnie, I'm kind of sweaty, you know? Spocony, śmierdzący. Przechodzimy do drugiego tematu, troszkę bardziej, myślę, głębszego, bo ostatnio pojawiła się taka moda wśród celebrytów, wśród gwiazd, wśród ludzi powszechnie rozpoznawanych na to, żeby pisać książki. Nieważne, czy się pisze o byciu fit, nieważne, czy się pisze o byciu mamą, o byciu zdrowym, czy o byciu celebrytą. Ważne, żeby cokolwiek napisać, a wszystko po co? Czujesz?
Mam katar, ale to zawsze wyczuję.
Zawsze. Pieniądze, bo wszystko daje pieniążki, kapuchę. Z takiego założenia wyszła niejaka Jola Rutowicz, czyli, <laughs> czyli kobieta o twarzy antylopy, prawdopodobnie o mózgu takim samym.
Przepraszam.
Teraz pytanie, o czym Jola Rutowicz mogła napisać książkę? Jola napisała książkę o tym, jak to było w Big Brotherze, bo jak wiadomo, Jola Rutowicz była uczestniczką tego fajnego programu.
Może jakiejś dziesiątej edycji, której nikt nie oglądał.
Jola w swojej książce uznała, że program był jej kompletnie do niczego niepotrzebny pod względem uczuciowym, emocjonalnym. Napisała też o tym, że poradziłaby sobie w życiu bez niego. Jak się nad tym zastanawiałem, co by Jola Rutowicz miała bez Big Brothera? Nie byłaby znana na pewno. Nie miałaby kasy na ciuchy na pewno. Nie miałaby znanych kochanków, chłopaków yy, też na pewno. Co by miała? Nic by nie miała.
Nikim.
Koniki by miała. W życiu Joli Rutowicz, bez względu czy był Big Brother, idąc za jej marzeniem, czy go nie było, w życiu Joli Rutowicz na pewno nigdy nie zmieni się jedna kwestia, mała. Jola Rutowicz po prostu zawsze będzie głupia i nic już tego nie zmieni. Prosimy. Przechodzimy do trzeciego tematu z naszej, jednej z naszych ulubionych stron, strony odkrywcy kropka p l. Na odkrywcach można znaleźć artykuł, e, który mówi o tym, jaki jest najzdrowszy posiłek na świecie. Przystawka. Kalafior? Nie.
Kalmary, kur...
<laughs> Najzdrowszą przystawką świata jest tak zwana terrina, czyli grubo siekany pasztet z surowego i wędzonego łososia. Jeżeli chodzi o danie główne, to zapiekany kurczak z soczewicą podobno najlepiej działa na nasz organizm, natomiast deser to bardzo zachęcająco brzmiące danie, czyli mamałyga z jogurtu na górze z orzechami włoskimi. No i znowu e, zataczamy koło, prawda? Z Mario Balotelli, Włoch, orzechy włoskie, proszę bardzo, jak wszystko się w informacyjnym Seven Daysie kręci dookoła. A na to niedosładzany karmel. Czy to w ogóle możliwe?
Wiesz, że moja Ukrainka się dzisiaj spóźniła do pracy?
Wylałeś ją?
Nie.
Zapłaciłeś jej?
Nie. <laughs> Nigdy jej nie płacę.
I tym śmiesznym żartem przejdziemy do tematu, którym żyje ostatnio cała Polska. Żyje głównie mistrzostwami Europy, ale też gdzieś tam w mediach pojawia się sprawa obrażenia Ukrainek w porannym programie Michała Figurskiego i Kuby Wojewódzkiego, którym to Ukrainki zostały bardzo mocno obrażone. Padły takie słowa jak gwałt.
Takie słowa jak pieniądze.
Pię. Podejdźmy do sprawy troszkę poważnie. Ja uważam, że jeżeli zrobi się transkrypcję z tego, co panowie mówili, czyli zapisze się wszystkie słowa i przedstawi na papierze, brzmi to naprawdę źle i można by odnieść wrażenie, że przesadzili. Aczkolwiek każdy, kto ocenia ich tak e, surowo, powinien najpierw przesłuchać nagranie z tej audycji, żeby ocenić ich wypowiedź w kontekście tej audycji, w satyrycznym kontekście. Ja to zrobiłem i niestety muszę się przyznać do delikatnego uśmiechu, który zagościł na mojej twarzy podczas żartów, które stroili sobie panowie.
Myślę, że nie przesadzili.
Naraziłeś się teraz jakimś trzystu pięćdziesięciu osobom. Tą szokującą wiadomością kończymy kolejny z serii, czyli siedemnasty odcinek informacyjnego Seven Daysa. W tym tygodniu zawitamy do Gdyni na Openera, więc niestety musimy przenieść następny odcinek osiemnasty na poniedziałek albo wtorek, bo po prostu nie będzie nas na miejscu, nie będziemy mogli nagrać. Żegnamy się, na razie!